Obecnie działa tam stara, ponad pięćdziesięcioletnia studnia, która oprócz Różewa zaopatruje w wodę Chwiram i Przypkowo. Do jakości wody jej użytkownicy nie mieli zastrzeżeń.
Mieszkałem w bloku na drugim piętrze, w sobotę wody nie miałem, nie? Jednak ta studnia nie dała rady dostarczyć wody w sobotę na przykład, nie? Kiedy najwięcej ujęcia było, no.
W blokach to już było mniejsze ciśnienie wody, nie? Żeby doleciała.
Pierwotny plan poprawienia ciśnienia zakładał podłączenie Różewa do studni, która miała powstać w Gostomi. Mieszkańcy zdecydowali jednak inaczej.
Była taka dyskusja, czy chcą wodę dostarczaną z Gostomi do Różewa, czy też mają swoją studnię starą, pięćdziesięciokilkuletnią, tylko jedną, ale woda jest bardzo dobra. No i takie głosowanie było. Kto jest za tym, żeby była woda ta miejscowa z Różewa? Większość ludzi podniosła rękę, w związku z tym odszedłem od koncepcji dostarczenia wody z Gostomi.
Woda dla Różewa będzie czerpana z głębokości ponad stu metrów. Oprócz studni powstaną tam także zbiorniki retencyjne i stacja uzdatniania wody. Z ujęcia w Różewie woda popłynie też do Chwiramu, Przypkowa i Dobina. Koszt całej inwestycji wynosi cztery miliony siedemset tysięcy złotych, z czego cztery miliony pochodzą z programu Polski Ład. Woda z nowej studni będzie w domach tych czterech wiosek w przyszłym roku.